Szanowni, mili widzowie, dzisiaj jesteśmy na ulicy Tylnej Mariackiej w Katowicach. Proszę zobaczyć, jak tutaj jest ładnie. Ale przyszliśmy tutaj po to, aby pokazać Państwu zespół takich parkingów piętrowych, proszę Państwa. Tutaj takich super nowoczesnych parkingów, które są właśnie zlokalizowane w Katowicach na Tylnej Mariackiej i zazwyczaj stoją w większości puste. Jak Państwo widzą, z tej strony jest zaparkowany tylko jeden samochód. Jest tutaj automat parkingowy. Tutaj jest regulamin, mili Państwo. Można sobie przeczytać. Ale ja chciałem Państwu zwrócić uwagę na jeden punkt regulaminu. Szanowni mili widzowie, to jest punkt 7. Opłata jest pobierana przez całą dobę. Ustala się następujące stawki najmu miejsca postojowego w zespole. 3 zł brutto dla posiadacza katowickiej karty mieszkańca i 6 zł brutto za każdą rozpoczętą godzinę postoju dla pozostałych uczestników zespołu. Czyli te 6 zł dla przyjezdnych razy 8 godzin, proszę Państwa, to jest 48 plus jeszcze jakieś dojście do pracy, przyjście z pracy. No troszeczkę to kosztuje. I proszę jeszcze zwrócić uwagę, wniesienie opłaty przy pomocy gotówki odbywa się wyłącznie przy pomocy monet 1, 2, 5 zł oraz banknotów. Czyli monety o wartości mniejszej niż 1 złotówka w automacie nie zostaną przyjęte. Jak to działa? Proszę Państwa, to pokazywałem na moim kanale. Wjeżdża się samochodem na jedno z tych miejsc. Obsługuje się ten wyświetlacz, proszę Państwa, i samochód potem wędruje do góry. Identycznie działa to w drugą stronę. Jak Państwo widzą, na górze jest Logo miasta Katowice. Katowice dla odmiany. Naprawdę nie widać za dużo pojazdów na tym parkingu. Może ze względu na cenę, a może ze względu na to, proszę Państwa, że tutaj jest ciężki dojazd. Można tutaj wjechać w zasadzie tylko od ulicy Francuskiej. I żeby na przykład jadąc od Zawodzia, czy tam z drugiej strony, to trzeba praktycznie całe centrum objechać w kółko, żeby tutaj dotrzeć. Łatwy dojazd jest z autostrady A4, ale później wyjazd powrotny już nie jest taki prosty. Widzą Państwo, oprócz naszego wspaniałego parkingu, tak wygląda on z drugiej strony. Mamy tutaj też stanowiska dla rowerów. Kawałeczek dalej, jak sobie podejdziemy, proszę Państwa, jest drugi taki parking piętrowy. Też nie widać w nim za bardzo żadnego samochodu. Tutaj są właśnie też miejsca do parkowania rowerów. Może, mili widzowie, chodzi o to, żeby ktoś sobie tu zostawił rower na stałe. Jak przyjedzie samochodem, to dalej, żeby sobie mógł jechać własnym rowerem. Proszę zobaczyć, tutaj też nie widać samochodów. Urządzenie jest fajne, fajnie to wygląda, jak te samochody są wciągane do góry i jak zjeżdżają na dół właśnie na takiej platformie. Ta platforma jest właśnie holowana do góry, wyciągana, proszę Państwa, tu gdzie wjedzie samochód, łącznie tu gdzie wjedzie samochód, właśnie cała ta platforma jedzie sobie do góry. Dalej, jak Państwo widzą, nie widać samochodów.
Przypominam, że jesteśmy w zasadzie w stolicy województwa, w Katowicach. Także czy inwestycja była trafiona, proszę Państwa, niech Państwo ocenią sami. Można poszukać, ile kosztowała i przeliczyć sobie, kiedy się zwróci. A tutaj jest właśnie jeden samochód, widzą Państwo, stoi zaparkowany, czyli jednak piętrowy parking się przydaje. Przejdziemy sobie jeszcze kawałeczek dalej Tylnią Mariacką. To po lewej stronie jest główny szlak kolejowy, w tamtą stronę jest dworzec PKP w Katowicach. Jak to wygląda z tej strony? Widzą Państwo, całkiem ładnie, pięknie, uroczo. Tutaj, mili widzowie, już praktycznie jest koniec naszej ulicy. I tutaj jest nieczynna toaleta, a po lewej stronie jest wejście do przejścia podziemnego tunelu prowadzącego na ulicę Wojewódzką. Mam nadzieję, że materiał troszeczkę Państwa zainteresował. I jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.